Cześć, dzień dobry, witajcie w moim książkowym świecie. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym reading vlogiem i mamy dzisiaj środę. I zaraz wychodzę i jadę coś kupić. I będzie to seria niefortunnych zdarzeń, po prostu. Jeśli orientujecie się w tym, w książkowym świecie i w ogóle, to na pewno wiecie, że ta seria jest nie do dostania. Na OLX-ie chodzi po prostu po 1000-1500 złotych. I ona mi się po prostu marzyła od bardzo dawna. No i jakoś tak wyszło, że stwierdziłam, że dobra, koniec. Kupuję ją. <laughs> Dlatego umówiłam się na dzisiaj właśnie z jednym gościem z OLX-a i pojadę odebrać wszystkie tomy, komplet. Może lepiej nie będę wam <laughs> mówić, ile na to wydam, bo jeszcze jakby mój tata to zobaczył, to by po prostu na zawał padł. No, muszę jeszcze też jechać do bankomatu przy okazji, wypłacić pieniądze. I co? Kurczę, trudno. Wydam tyle pieniędzy, ale po prostu będę miała serię niefortunnych zdarzeń, więc będę to czytać już dzisiaj, ale super. I kiedyś czytałam pierwsze dwie części chyba, albo trzy, nie pamiętam. One były wypożyczone z biblioteki i oglądałam film. Film bardzo lubię. Serial też kiedyś zaczęłam, ale chyba nie obejrzałam całego. Zresztą nie wiem jakby, czy ten serial w ogóle jest kontynuowany. Chyba nie, bo nic się o nim nie słyszy, więc trudno, ale tak, będę miała w końcu. Boże, tak się cieszę, na sobie nie wyobrażacie. Chociaż pewnie za niedługo też do mnie dojdzie to, ile na to pieniędzy wydałam i będę miała po prostu, wiecie, ból mojego serca, mojego po prostu oszczędnego ducha. Ale trudno. Jaram się. Dobra, obieram się i jedziemy odebrać to. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok, że wiecie, że będę to miała zaraz. Także zaraz się do Was odzywam prawdopodobnie już z serią niefortunnych zdarzeń. Mamy już troszkę później, 18:40. Ja już wskoczyłam w piżamkę, ale nie idę jeszcze spać, <laughs> tylko już będę sobie chillowała w łóżeczku. Umyłam się, więc mam jeszcze trochę mokre włosy, ale wracając do jakby najważniejszego tematu i ekscytacji tego filmiku, czyli seria niefortunnych zdarzeń. Mam ją tutaj, jeszcze jej nawet nie wyjmowałam z tej siatki. W sensie, wiecie, wyjmowałam, jak ją kupowałam, żeby sprawdzić, czy wszystkie części są i tak dalej, ale po prostu wróciłam do domu, odłożyłam to i poszłam pracować, bo muszę teraz się trochę odkuć finansowo, <laughs> więc żeby się nie rozpraszać, nawet tego nie ruszałam, także teraz dopiero będę wyjmować i Jezus, naprawdę tak się cieszę i będę dzisiaj chyba zaczynać pierwszą część i co? Mega super. W ogóle nie wiem, gdzie to postawię, bo teraz mam te książki ułożone kolorystycznie, jak widzicie. Co prawda w ogóle już kończy mi się miejsce, więc to swoją drogą, ale nie wyobrażam sobie chyba tej serii rozdzielić i poukładać kolorami, więc albo tutaj przy biurku mam taki też regał, na którym na razie stoją takie pierdoły, jakieś segregatory, czy takie bardziej rzeczy szkolne, więc chyba tam sobie zrobię porządek i tam też będę kładła niektóre książki, więc może tutaj zostawię ułożenie kolorystyczne, a tam po prostu będę miała już jakieś inne ułożenie. No w każdym razie na pewno będę musiała na tą serię znaleźć miejsce, ale tak, strasznie się cieszę. Nie chcę też tego szybko przeczytać, bo te książeczki są malutkie i w ogóle mają duże litery i mało tego tekstu na stronie, więc no ja myślę, że taka... No oczywiście nie widać, bo jest okropne światło, jest już prawie ciemno, więc doświetlam się tutaj lampą, ale co chciałam powiedzieć? Jezu... <laughs> Aha, że one są na raz, no nie? Więc nie chcę ich tak szybko <laughs> przeczytać, ale tak, tu mam już ostatnie. Dobra, na razie niech to tutaj sobie leży, może jutro ogarnę coś tutaj z tymi półkami, a na razie co? Zabieram pierwszą część, która jest w ogóle chudzinką, właśnie do łóżka i będę czytać. <laughs> Z tego wszystkiego i z tych wszystkich emocji zapomniałam wam w ogóle powiedzieć, co teraz czytam, także świetny reading vlog, <laughs> ale musicie mi wybaczyć, ale naprawdę emocjonuję się tą serią niefortunnych zdarzeń, ale to nie jest jedyna rzecz, którą teraz czytam, bo chcę dokończyć ostatni trop Marka Bowdena, to jest o zaginięciu sióstr Lyon i jestem już na 412 stronie, czyli no, zostało mi bardzo niedużo i to jest bardzo dobre. <laughs> Wcześniej z tej samej serii, to jest z Poznańskiego, ta seria reporterska, czytałam 11 września. W poprzednim vlogu wam to mówiłam, ale nie mówiłam wam, że już zdążyłam to skończyć i naprawdę mi się podobał. Taką pełniejszą moją opinię zobaczycie w podsumowaniu miesiąca, ale naprawdę był dobry, więc sięgnęłam teraz po kolejny reportaż z tej serii właśnie o zaginięciu sióstr Lyon. Ja, taki fun fact, uwielbiam historie kryminalne, uwielbiam filmy, książki, czy to reportaże, czy to thrillery, kryminały, gdzie porywane są dzieci. Ja wiem, że to brzmi strasznie, ale po prostu Lubię to, znaczy lubię, wiecie, bo to nie jest tak, że mi to sprawia przyjemność czytanie o prawdziwych wydarzeniach i o horrorze, którym przeszły te dwie małe dziewczynki i ich rodzina. No wiadomo, że to nie jest przyjemne, natomiast no ciekawią mnie takie historie, zwłaszcza właśnie reportaże na faktach i tak dalej. Więc no jestem jak na razie zachwycona tą książką. Czytam też Łańcuch. Jestem prawie w połowie, 146 strona. I co? To jest thriller, który jakby w zamyśle bardzo mi się podobał, jakby ten sam motyw, czyli dzwoni twój telefon. Ktoś porwał ci dziecko. Aby je uwolnić, musisz porwać kolejne dziecko. Tak działa łańcuch, przerażająca organizacja, która ofiary zmienia w przestępców. Jeśli go przerwiesz, twoje dziecko zginie. Jakby zamysł jest bardzo fajny, ale jak na razie, no tak szału nie ma. Jakby myślałam, że to jest temat, którego nie da się skiepścić, a jednak może też za bardzo się nastawiłam, bo po prostu ten temat i ten opis wydał mi się naprawdę super. Padła mi bateria w aparacie i mi ucięło, więc jak widzicie dzisiaj naprawdę nic nie jest ogarnięte i no, ale tak się prezentuje stosik czytanych teraz przeze mnie książek. Oczywiście tutaj leżą też inne, ale one są tak, są w trakcie czytania, ale nie są jakoś tak aktywnie czytane, także na razie aktywne czytane są te, znaczy te dwie są, a ta zaraz zacznie. Dzień dobry, jejku, słuchajcie, właśnie <laughs> w końcu nagrałam podsumowanie czytelnicze sierpnia, ale ono na pewno już jest na kanale, więc jakby no. Ale przy okazji pomyślałam, że skoro już tutaj siedzę w miarę ogarnięta i jest położony aparat, to Wam powiem, jak tam z tymi moimi książkami, które czytam. Więc zaczynając już od, powiedzmy, tej tytułowej serii tego odcinka, czyli serii niefortunnych zdarzeń, przeczytałam pierwszy tom i to było tak cudowne. Jejku. Ja wiem, że pewnie teraz Wam wszystkim <laughs> robię ochotę na tą serię, a no wiem, że jest trudno dostępna, więc wybaczcie, <laughs> ale no, była kochana. I tak jak mówiłam, miałam rację, że to się czyta dosłownie tak, bo nie wiem, to mi nawet nie zajęło godziny, dlatego Muszę uważać, żeby nie przeczytać tej serii zbyt szybko. Co ja dalej mam? Skończyłam ten reportaż o zaginięciu sióstr Lyon. I co? On mi się bardzo podobał. Natomiast mam jeden taki zarzut, że okej, fajnie tutaj było przedstawione całe śledztwo, w sensie jakby od momentu pierwszego przesłuchania mężczyzny, który został skazany, do jakby jego skazania, jakby wszystkie te przesłuchania, to co on tam mówił, co zmyślał i tak dalej. To było fajne, było tego trochę sporo, natomiast słyszałam taki zarzut, że jakby to już było powtarzalne, ale jakby tak ten mężczyzna robił, tak zmyślał i tak zmieniał co chwilę swoją wersję zdarzeń, więc jakby ja to doceniam, że tutaj autor wszystko to zawarł i jakoś tego nie skracał, więc jakby pod tym względem okej. Natomiast zabrakło mi tutaj takich rzeczy dookoła, wiecie, jakiś taki trochę więcej o tych dziewczynkach, trochę więcej o wcześniejszym śledztwie, te 40 lat temu, bo w ogóle jeżeli nie wiecie, to tutaj zabójca został złapany po 40 latach, bo dziewczynki zaginęły w 1975 roku na przedmieściach Waszyngtonu. Ostatni raz były widziane w galerii handlowej i dopiero po 40 latach udało się skazać mężczyznę odpowiedzialnego za to, chociaż i tak nie znamy całej prawdy, bo no, mężczyzna ciągle zmyśla, zmienia zeznania i tak dalej. W każdym razie na chwili obecnej jest w więzieniu. I co? No tak jak mówię, podobało mi się, natomiast zabrakło mi czegoś trochę więcej. Właśnie, bo nie skończyłam myśli, że trochę więcej z tego początkowego śledztwa, jakby na początku jak to wyglądało, jakie może inne tropy policja miała i tak dalej. Więc dałam jej jakby finalnie 4 gwiazdki, bo był to bardzo dobry i solidny reportaż. Natomiast czegoś mi zabrakło, żebym jakby miała pełny ogląd na tą sytuację, na tą historię. Ale jakby mimo wszystko uważam, że był bardzo dobry. Skończyłam też łańcuch. Skończyłam go w ogóle w audio, więc mogę wyciągnąć sobie już tą zakładkę. W ogóle jest świetna ta zakładka. Ma taki jakby komiks, mem, nie wiem jak to nazwać. Wyostrzy to się czy nie? Mam też taki sam magnes na lodówkę i to było właśnie w zamówieniu ze świata książki. Ale tak, skończyłam dzisiaj w nocy, w zasadzie nad ranem, łańcuch, bo w ogóle miałam dzisiaj <laughs> śmieszną historię, bo obudziłam się o 5 rano, kiedy Damian szedł spać.
To mnie obudził i nie mogłam zasnąć już później do chyba 10 i dopiero o 10 zasnęłam. W ogóle ja wiem, to jest głupota. Powinnam wstać o tej 5, czy tam o tej 7, czy 8, kiedy widziałam, że nie mogę zasnąć. To nie, ja po prostu leżałam, słuchałam tego audiobooka, próbowałam zasnąć. Aż w końcu zasnęłam o 10, potem wstałam o 14, więc <laughs> pozdro. Natomiast tak, udało mi się skończyć ten łańcuch i no, wydaje mi się, że tutaj chyba trochę to było zepsute. W sensie to był tak duży potencjał w tej historii. On był trochę zmarnowany i tak trochę... No nie wiem, w sensie i tak uważam, że książka była spoko, dała mi 3 gwiazdki, natomiast no mam taki, wiecie, ból serca, że z tego mogło być po prostu coś super, a wyszło takie okej, więc no. I zaczęłam też właśnie w audiobooku słuchać rano książkę Matka siedzi z tyłu Joanny Mokosy-Rykalskiej, czyli coś w ogóle zupełnie innego od tych innych książek, bo tutaj mamy taką komedię obyczajową, można powiedzieć. Mamy po prostu, to jest nawet podtytuł Opowieści z dupy wzięte. I w sumie tak bym to nazwała. Po prostu różne krótkie historie właśnie z życia bohaterki, autorki, tak mi się wydaje. Znaczy, no, na pewno sporo tutaj było podkoloryzowane i to jest chyba, znaczy nie jestem pewna, bo kurczę, bo jeżeli to jest wszystko jakby, wiecie, wymyślone, to spoko. Natomiast jeżeli to jest pisane jako takie wspomnienia prawdziwe z życia, to mam taki zarzut, że one są czasami tak absurdalne i nierealne i w ogóle przekoloryzowane i naciągane, że no, ale jakby jeżeli popatrzymy na to jako po prostu zabawną historię, to spoko. Więc no, jestem na 92 stronie i myślę, że będę sobie to tak powoli czytać, jak będę miała ochotę po prostu na coś śmiesznego, to sobie po to sięgnę i no. W ogóle dziękuję wielkiej literze za ten egzemplarz tej książki. Dostałam go już chyba z 2 miesiące temu, a dopiero teraz jakoś miałam okazję po tą książkę sięgnąć. Ale tak, nieważne. Idę montować ten filmik, który przed chwilą nagrałam, bo chciałabym go jutro dodać. Cześć, cześć, słuchajcie. Mamy sobotę i przychodzę do Was, żeby pokazać Wam, co kupiłam mojej siostrze na urodziny. Jutro jest niedziela, 19 września, moja siostra ma urodziny, kończy 14 lat. I muszę w ogóle wybrać się do Pepco chyba, chociaż mi się strasznie nie chce, żeby kupić jakiś papier na prezenty i to jakoś zapakować. Generalnie mam dla niej książki, dlatego pomyślałam, że Wam to pokażę. Kompletnie nie wiedziałam, co jej kupić, więc pomyślałam, kupię książki. <laughs> Moja siostra w miarę lubi czytać, no może nie czyta tak dużo jak ja, ale gdzieś tam Gdzieś tam czyta i często właśnie na mnie się opiera w jakichś polecajkach, w sensie jeśli coś jej polecę, no to właśnie ona często to czyta. I właśnie mam dla niej jedną serię książek, które ona już czytała. I ja wiem, że na pierwszy rzut oka to może się dawać bez sensu, bo skoro ona to czytała, natomiast czytała to pożyczone ode mnie i ona mi kiedyś wspominała, że ona chciałaby mieć swoją wersję. Dlatego udało mi się załatwić Dary Anioła Cassandry Clare właśnie w tych starych, pięknych wydaniach, właśnie całą serię w idealnym stanie. Ona była z OLX-a używana, bo jakby no tej serii już się nie da dostać w tych wydaniach po prostu tak w księgarni. Natomiast stan jest naprawdę idealny. I jakbym to miała porównać zaraz do moich wydań tej serii, to moje wydania są dużo bardziej zniszczone, a ja w miarę dbam o książki. Dlatego, no, znaczy też może dlatego, że moje wydania przeszły przez wiele rąk, bo wielu osobom je pożyczałam, więc no jakby wiadomo, że książki się niszczą. Także cieszę się, że mi się udało znaleźć tą serię w dobrym stanie i nie za milion złotych. <laughs> Więc to dla niej mam. Natomiast chciałam jeszcze coś dokupić, żeby jakby miała coś nowego, nie tylko coś, co już czytała i sobie postawi na półkę i będzie się cieszyć, tylko też coś, co będzie mogła przeczytać. I wybrałam dwie książki. Jedna to jest obyczajówka, druga to jest młodzieżówka fantastyczna. I właśnie ta fantastyka to jest Okrutny Książę Holly Black. Ja tą serię czytałam i kiedy ją czytałam, to miałam takie, że kurczę, fajna ona jest i tyle. Natomiast im więcej czasu mija, tym jakoś przyjemniej ją wspominam i mam takie, że kurde, to było dobre. Więc pomyślałam, że to jest idealna seria właśnie dla niej. Zastanawiałam się, czy nie kupić jej Dworów Sary J. Maas, które, jeśli nie wiecie, są po prostu moją ogromną miłością, ale pomyślałam, że może za rok. <laughs> Zobaczymy, jak jej się to spodoba. Jak jej się to spodoba, to może wtedy jej kupię Dwory, na przykład na święta, czy za rok, czy coś w tym stylu. Natomiast myślę, że dla takich troszkę młodszych osób, no bo ona ma 14 lat, to Okrutny Książę jest bardziej odpowiedni, bo w Dworach, zwłaszcza w drugim tomie, <laughs> jest dużo erotycznych scen i tak dalej, więc wiecie, może to dla troszkę starszych, chociaż nie miałabym problemu, żeby ona to czytała, tak myślę. Nieważne. Myślę, że po prostu Okrutny Książę bardziej jej się spodoba, więc to jej kupiłam. A z obyczajówek kupiłam jej Felix Ever After. I w ogóle do Felixa jest dołączona ta piękna zakładka, którą też mam, bo oczywiście Felixa też czytałam i był cudowny, kochany i w ogóle... Ach. Więc zastanawiałam się, czy ukraść jej tą zakładkę, czy nie, ale stwierdziłam, dobra, zostawię, bo akurat do Felixa pasuje ona idealnie. I tak. Także mam dla niej te 8 książek, 6 Darów Anioła i 2 te inne książki, więc Chyba pomyślałam, że każdą po prostu zapakuję w papier i potem takie zapakowane włożę do takiej torby prezentowej. Natomiast w sumie to wszystko zależy od tego, czy mi się będzie chciało iść do Pepco, czy nie. Bo jak mi się nie będzie chciało, to nie będę miała papieru i zostanę tylko z jakąś torbą prezentową, którą gdzieś tam muszę znaleźć, gdzieś w szafie. Jakieś stare. <laughs> Także zobaczymy. Ale no, chciałam po prostu pokazać, co dla niej mam.
Wiem, że wyglądam wspaniale, naprawdę, <laughs> ale jestem przeziębiona i od 5 dni nie myłam włosów, <laughs> dlatego nie chcę was po prostu straszyć, więc sobie ubrałam kapturek. Ale tak, chciałam tylko skończyć ten filmik, bo nawet wiecie co, nie mam siły mówić, żeby wam powiedzieć, co tam czytałam, bo przyjmijmy, że to jest po prostu zakończenie tamtego vloga, który nagrałam te 5 dni temu i po prostu się z wami pożegnam. I mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał. I po prostu do zobaczenia niedługo, jak już wyzdrowieję. <laughs> Także buziaczki, pa!